W trójkącie równoramiennym A B C, ten trójkąt jest tak narysowany jak jest, no, tak się udało. Dane są A C równa się B C równa się pięć, czyli te ramiona, oraz wysokość C D równa się dwa. Podstawa A B tego trójkąta ma długość. Tutaj też podobnie. Te i też stwierdzenia Pitagorasa, czyli dwa do kwadratu dodać b do kwadratu, czyli najpierw liczymy długość takiej połowy tej podstawy, a potem to pomnożymy razy dwa. Czyli dwa do kwadratu dodać b do kwadratu równa się pięć do kwadratu. Czyli b do kwadratu równa się dwadzieścia pięć odjąć cztery, prawda? Czyli odjąć te dwa do kwadratu. B równa się pierwiastek z dwudziestu jeden. Tak jak tłumaczyłem w poprzednim zadaniu, działanie odwrotne do potęgowania to jest pierwiastkowanie, czyli pierwiastek z dwudziestu jeden. Ale my mamy obliczyć długość stąd dotąd, a, a teraz obliczyliśmy tylko jej połowę, a więc po prostu mnożymy razy dwa. Czyli długość A B to będzie dwa pierwiastki z dwudziestu jeden.